Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Będzie to projekt Denko, czyli październikowe kosmetyki, które zużyłam. Tak w sumie obrobiłam się ze wszystkim, co miałam zrobić w domu i pomyślałam, że zajrzę do torby z, z Lasha, w której trzymam te kosmetyki do pokazania właśnie w projekcie Denko. Trochę się ich uzbierało, dlatego stwierdziłam, że nie będę ich trzymała do następnego miesiąca, żeby po prostu ten filmik nie trwał czterdzieści godzin i pokażę Wam dzisiaj kosmetyki, które udało mi się zużyć w miesiącu październiku, już prawie dzisiaj chyba jest ostatni, o ile dobrze kojarzę. Także będę po kolei wyciągała te kosmetyki i Wam o, o nich tak po troszkę opowiadała, trochę je recenzjowała, recenzjonowała i mówiła przy okazji, czy do nich wrócę, czy, czy nie. Na samej górze mam tutaj e, chusteczki z, e, z Nivea, o których pisałam jakiś czas temu na blogu. E, straszne były te chusteczki. Powiem Wam, że później zużywałam je jako e, takie zmywacze, powiedzmy, do podkładu z ręki podczas malowania czy przecierania rąk w ciągu, e, w ciągu dnia, czy gdzieś w torebce je trzymałam. Były straszne z tego względu, że drażniły moje oczy, nie zmywały makijażu, miały problem w ogóle ze ściągnięciem makijażu e, z twarzy, w sensie podkładu, także też od nich pisałam na blogu, podlinkuję Wam post do właśnie tego, link, nie, podlinkuję Wam link do posta na blogu, w którym w nich pisałam, <laughs> żebyście sobie mogli przeczytać, jeśli jesteście zainteresowane. I mam chyba jeszcze dwie paczki, albo jeszcze jedną paczkę do zużycia, także męczę je. Tutaj coś, nie wiem w sumie czemu to wrzuciłam do tej torby, dlatego że jest pod toaletką, czyli takie patyczki do uszu z Tesco, trzysta sztuk poszły. Kolejna rzecz to będzie coś, co już o czym też Wam wspominałam, co się u mnie nie sprawdziło, czego nie polubiłam, czyli ten taki balsam pod prysznic z Nivea. Ja miałam w tej serii Normal Skin i no ile zapach jak zapach, taki typowy zapach dla Nivea, tak dla mnie działanie żadne, pieniądze wyrzucone w błoto, nie kupię na pewno. Kolejna rzecz to dezodorant z Dove Go Fresh, to jest, co to jest? Nie żurawina, tylko granat i trawa cytrynowa. Nie, lemon verben, czyli chyba cytryna i werbena. W każdym bądź razie mm, zapach całkiem, całkiem, jednak działanie dosyć znikome. Ja potrzebuję jednak trochę mocniejszej takiej ochrony, e, jeśli chodzi o dezodoranty, ponieważ e, nie powiem, że mam jakąś nadpotliwość, ale potrzebuję dezodorantów, które naprawdę działają. E, ten nie działał, także nie kupię go ponownie. Kupiłam go, ponieważ na, na YouTubie go dziewczyny e, polecały, jednak no, nie zawsze wszystko to, co jest polecane, e, sprawdza się konkretnie u mnie. Kolejna rzecz to będzie szamp-, suchy szampon z Batiste, e, to jest Cherry, e, Fruit and Cheeky Cherry, tak się dokładnie nazywa. To jest, był jeden z moich ulubionych szamponów, dopóki nie odkryłam tej wersji e, original, którą mam teraz. E, świetny suchy szampon, zapach mi się bardzo podobał, e, na pewno jeszcze do niego wrócę, jeśli jeszcze nie próbowałyście, to serdecznie Wam polecam. Suche szampony z Batiste. Kolejna rzecz, którą wyciągam, trochę taka ubrudzona, ale myślę, że to nikomu nie przeszkadza, to było mydło z Balea z Mm, co to jest? Jagody, jagody borówki. Powiem Wam tak, pięćset mililitrów, cena to było coś około osiem dziesięć złotych, dokładnie nie pamiętam. E, skusiłam się na niego ze względu mm, właśnie ceny i pojemności. Przy okazji jak robiłam e, zakupy, zamówienie na bioema kropka p l, o ile dobrze kojarzę tą stronę. I e, mydło było niewydajne, było strasznie lejące się, nie przypominało to e, w ogóle dla mnie zapachu tych, tych jagód, także nie wypał straszny to był dla mnie. E, Tutaj widzicie biały płyn, taką końcówkę mm, tutaj tego y, kremu właśnie pod prysznic z The, z, z The Body Shop, The Body Shop, <laughs> dobrze mówię, e, kokosowego i to było tak, to było to coś tak gęstego, tak wydajnego, że już przy tym, tej końcówce, ponieważ te butelki są takie twarde, o czym już myślę, że doskonale wiecie, e, po prostu nie byłam w stanie zużyć go do końca, dlatego na koniec przelałam go do tego opakowania i tak zużywałam trochę z butelki, trochę tu, trochę tutaj z pompki jako mydło do rąk po prostu. Jednak mm, jeśli ktoś lubi kokos, to kokos, taki słodki kokos, troszkę nie do końca ten zapach mi odpowiadał. Miałam bardzo długo ten żel, chwilę po niego sięgałam i go odkładałam tak, tak w kółko. Za bardzo ten zapach taki duszący, męczący jak dla mnie, ale to jest zawsze, zapach jest kwestią e, gustu, może Wam się spodobać e, bardziej niż na przykład mnie, chociaż powiem Wam, że czterysta mililitrów ja kupiłam go na jakiejś promocji za dwa, może trzy funty i naprawdę miałam go bardzo długo, był bardzo gęsty, wydajny, fajnie też nawilżał e, nasze ciało, jednak e, po tą serię kokos już raczej e, nie sięgnę. Dalej idziemy, też coś z The Body Shop, co The Body, The Body Shop, nie wiem, czy mam z tym The Body, The Body Shop, co też dosyć długo już męczyłam, co długo e, miałam i o czym Wam już też opowiadałam, ponieważ to jest moje drugie opakowanie. Mam na myśli ten e, taki żel do e, mycia ciała z, z wyciągiem z nasion konopi. Był on mega gęsty, mega nawilżający. Jeśli macie suchą skórę, to jest naprawdę produkt dla Was. Mi się udało go wyhaczyć na takiej promocji za funta, ponieważ normalna cena to jest sześć. E, za sześć funtów bym go nie kupiła na pewno, tym bardziej, że ten zapach jest taki ziemisty i nie każdemu może e, się spodobać. Ale działanie samo w sobie było naprawdę bardzo fajne. Jeśli trafię jeszcze na jakąś promocję na ten kosmetyk, na pewno go kupię. Cały czas tak się bawię tą grzywką, ponieważ już mi tak odrosła i nie wiem, czy ją spinać, czy ją tak zostawiać, ale mniejsza z tym. Kolejna rzecz, którą zużyłam, to był peeling, taki scrub do ciała z różowych grapefruit z Neutrogeny, mój ulubieniec, coś co mam na swoim opakowaniu już pod prysznicem stoi, co używam. Piękny zapach, bardzo, bardzo wydajny. Używaliśmy go na zmianę z paroma innymi takimi kremami do mycia buzi z Neutrogeny, które stoją pod prysznicem w dwie osoby. Myślę, że takie opakowanie starczyło nam gdzieś na około dwa miesiące dla dwóch osób, także bardzo fajna wydajność, samo działanie w sobie też świetne, to jest kosmetyk, do którego wracam i który Wam serdecznie polecam. Tak jak już kiedyś wspominałam, najtaniej możecie go znaleźć w mm, w, w Wilkinsonie, ponieważ on kosztuje tam tylko dwa funty. Tutaj kosmetyk, który przywiozłam sobie z Polski. Jest to odżywka do włosów suchych i zniszczonych z aloesem i z granatem z, z Alterry. Naprawdę rewelacyjna odżywka. Ja ją stosowałam jako maskę i jako odżywkę, czyli zostawiałam też na dwie minuty albo na dwadzieścia minut i za każdym razem włosy były po niej. Też dzisiaj ostatni raz jej użyłam. Możecie zobaczyć, że włosy są takie naprawdę sypią, sypiące, sypkie i są, uwierzcie mi, są miękkie, gładkie. Ten zapach utrzymuje się na włosach i to było naprawdę mega wydajny kosmetyk. To było dwieście mililitrów, a wystarczył mi, e, jeśli bym miała... Używam kosmetyków na przemian pod prysznic, jeśli chodzi o takie kosmetyki do włosów, ale to myślę, że wystarczyło mi na jakieś trzy miesiące takiego regularnego używania. Także świetne, bo jak szamponu nie polubiałam, bardzo nie lubiłam szamponu właśnie z tej serii, tak odżywka była rewelacyjna i jeśli tylko będę miała okazję, na pewno do niej, do niej powrócę. Tutaj kolejne opakowanie chusteczek, tym, tym razem są to chusteczki z, z Primarka. Kupiłam je, ponieważ Karolina ze stylizacji je polecała. Mówiła, że jeśli macie okazję, to kupcie te chusteczki. Jednak ja je kupiłam i dla mnie one były identyczne jak te z Nivea, czyli do niczego się nie dawało, nie nadawało żadnego podkładu mi z buzi, nie zmywały do oczu, to już w ogóle tragedia, także zużyłam je po prostu jako takie ścieraki na podkłady z rąk podczas, podczas malowania. Tutaj kolejna rzecz, to jest mydło do rąk z Carexu. I dlaczego Wam je pokazuję? Ze względu na zapach. To zapach e, e, takich żelek e, o smaku coli i naprawdę to świetnie pachniało to mydełko. No cały czas się zapach utrzymuje, właśnie takie żelkowe, e, żelkowe kole, kola żelkowa, wiecie o co mi chodzi. E, bardzo fajne mydło. Jeśli macie okazję, to powąchajcie je sobie. No fajnie myje, robi to co ma robić, przy okazji e, świetnie pachnie. Kolejna rzecz, którą wyciągnę, to będzie coś, o czym już wspominałam, chyba też nawet w ulubieńcach, to taki delikatny zmywacz do makijażu z oczu z Nivea, także nie będę się już rozgadywała. Fajny, tani, łatwo zmywa makijaż, szybko zmywa makijaż, nie podrażnia oczu. Kolejna rzecz to tutaj jest szampon z Balea z tej serii właśnie jagodowej. Jak po, nie umiem po niemiecku czytać. Ochne Silikone D M Balea, tyle przeczytam, bo nie chcę tutaj sobie wstydu robić moim niemieckim, mimo że przez trzy lata w liceum miałam niemiecki, ale mia-, miałam z niego dopa. To powiem Wam tak, szampon sam sobie e, fajny, zapach sztuczny, chemiczny, nie podobał mi się w ogóle, e, nie robił nic specjalnego z moimi włosami, także nawet jeśli miałabym okazję, to bym do niego nie kupiła. Czy polecam? Raczej, e, raczej nie, są, e, są fajniejsze szampony. Tutaj zużyłam, jak, jak za każdym razem Wam pokazuję, opakowanie płatków z Wilkinsona, w takim w owalnym kształcie, na pewno kupię je ponownie.
I tutaj dalej Wam pokażę e, krem. Krem nawilżający z kwasem hialuronowym trzydzieści plus z Ziai. E, to jest krem do cery normalnej i suchej i powiem Wam, że to był taki gęsty, e, gęsty, bardziej treściwy krem. Tutaj możecie zobaczyć, że naprawdę zużycie jest e, do końca. Bardzo ładny, taki delikatny, delikatny zapach, świetnie krem nawilżał, tylko ja go musiałam stosować na wieczór, ponieważ pod makijażem on by mi się nie sprawdził w ogóle, ze względu na to, że ja mam cerę mieszaną. On był zbyt bogaty, jeśli chodzi o aplikację przed makijaż, ale jeśli szukacie czegoś takiego mocniej, mocniej nawilżającego, to serdecznie Wam polecam ten krem z Ziai. dziesięć złotych, a działanie naprawdę świetne. Skończyłam również puder, puder, podkład matujący z, z Number siedem, o którym Wam wspominałam w ostatnich ulubieńcach. Zastanawiam się, czy go kupić ponownie, albo po prostu pójdę na stanowisko z Number siedem, ponieważ mam kupony. Kiedy zużyję swoje te takie końcówki podkładów, myślę o kupieniu następnego z Number siedem, ponieważ są to kosmetyki, na które są bardzo często promocje, fajnie mi działają, się sprawdzają, nie mam im e, nic do zarzucenia i serdecznie Wam je polecam. Jeśli jesteście w Anglii, odwiedź, odwiedźcie stanowiska e, Number siedem. Tutaj coś e, okropnie e, ubrudzonego, tutaj dużo tego jeszcze jest w środku. Nie dam się teraz do szuflady, ale powiem Wam, że to jest taka bezbarwna maskara e, z, z Collection, którą e, używam jak do przeczesania brwi właśnie na koniec ich podkreślania. No wyrzucam ją dlatego, że no powiedzmy tak, pół jest zużyte, kolor jest obrzydliwy, wygląda to jak jakieś, nie wiem, zsiadłe, zsiadłe mleko z cappuccino w środku, dlatego już mam nowy, używam nowego, ale to jest kwestia około dwóch trzech funtów, także e, warto kupić, bo to jest kosmetyk bardzo wydajny. wydajny. Ja tego używam przez jakieś trzy cztery miesiące, mm, no wymieniam ze względu po prostu już kolorystycznych i estetycznych. Ale samo działanie jest e, bardzo fajne. Nie widzę sensu w kupowaniu kosmetyków e, typowych żeli do brwi, które kosztują powiedzmy z Benefit dwadzieścia funtów albo więcej, jeśli mogę mieć coś taniego za, e, za parę groszy. Kolejna rzecz, e, tutaj tym razem coś e, z kolorówki, będzie to miniaturka z e, tej maskary z Benefit They're Real, którą już tam, nie wiem, czy kupiłam, czy jakiś czas temu miałam. To jest na pewno coś, co wiele z Was zna. I powiem Wam, że ja odnośnie tej maskary mam bardzo mieszane uczucia, ponieważ pierwszą próbkę, taką miniaturkę w gazecie, którą znalazłam w okresie wakacyjnym, byłam z niej zachwycona i tak dalej. Później, jak może wiecie albo nie, kupiłam na eBayu pełno wymiarowe opakowanie, które było podróbą, bo po prostu ten tusz tak się lał, był takim glutem, że sklejał mi rzęsy po prostu w jedną całość. Tą miniaturkę, nie pamiętam, nie, ona była w tym zestawie miniaturek, które kupiłam. To powiem Wam, że jej używałam, ale jakoś nie wiem, czy tu zaś na jakieś trefne opakowanie trafiłam. Nie podobało mi się, jak, jak maluję rzęsy. Już bym na pewno nie próbowała do niej podejść czwarty raz, kupując kolejny raz jakieś opakowanie, także no widzę lepsze zastosowanie dla dwudziestu trzech funtów niż ta maskara z Benefit, mimo że za pierwszym razem byłam z niej bardzo zadowolona. Wyrzucam <laughs> również moją pierwszą zalotkę, którą kupiłam w, w T K Maxie, a wyrzucam ją tylko dlatego, ponieważ mam tą zalotkę, którą znalazłam w Glossy Boxie, która się mi świetnie sprawdza. Ta całkowicie, całkowicie inaczej chodzi, jest całkowicie, całkowicie inaczej wyprofilowana, czasami ciągnie te rzęsy, dlatego już stwierdziłam, że po co ma leżeć, wyrzucę ją. A to też jest taki, taka rzecz, której raczej nie przekażę dalej ze względów higienicznych, ponieważ dotykamy nią swoje, swoje oczy. Tutaj jeszcze taka jedna rzecz z pielęgnacji, można powiedzieć kolorówki, to taki organiczny balsam do ust, który również był w Glossy Boxie. Powiem Wam, że jak opakowanie samo w sobie mi się bardzo podobało, to jednak już sam zapach był dla mnie straszny. Dla mnie to były takie... O, możecie zobaczyć, że trochę tego zużyłam. To były takie anyżowe, anyżowe cukierki. Po trzech miesiącach, jak to było otwarte, czy czterech, na pewno nie przekroczyło tutaj, tutaj daty otwarcia dwunastu miesięcy. Dla mnie to śmierdzi jak taka e, tania, e, tania farba śnieżka, czy jakaś, nie wiem, jakaś siadła śnieżka. Po prostu jakaś emulsja. Strasznie to śmierdzi. Fu. Także wyrzucam. Nie lubię organicznych kosmetyków. E, już zbliżając się do końca, jeszcze pokażę Wam maść. To jest ten Bepanthen. E, używałam go ze względów, e, ponieważ robiłam tatuaż, jak może wiecie, albo nie, pokazywałam go, Wam go na Instagramie. E, ponieważ był dosyć duży, zużyłam aż dwie tubki tego, e, tego, tej maści właśnie. Na każdy, jeśli każdy z Was, jeśli każdy z Was, każdy kto ma tatuaż wie, że to jest to właśnie najlepsza maść do stosowania na e, ten okres, kiedy tatuaż się goi, także pokazuję Wam, ponieważ to był element mojej pielęgnacji, tak możecie zobaczyć, jedna róża trochę wystaje. dwudziestego szóstego idę na ostatnią sesję, na cztery godziny na dokończenie, także jeszcze jedno opakowanie będę musiała kupić, ale już mam nadzieję, że, że skończymy, ponieważ miały być tylko dwie sesje, ale że polecieliśmy w ogóle z całą opcją tego wzoru, zrobiły się z niego trzy, ale jestem już mega podjarana, że dobiegam do, do końca i w końcu będę miała swój wymarzony tatuaż, czyli moje kolejne marzenie się spełni. Tutaj Wam jeszcze pokażę tak na koniec szybko. Yy... O, to sąsiad, <laughs> przepraszam. Yy... Tu była ta miniaturka perfum z Glossy Boxa od Katy Perry i powiem Wam, że tak nie do końca przemówi ten zapach do mnie. Cieszę się, cieszę się, że miałam tą miniaturkę, jednak denerwuje mnie to, że Glossy Box wsadził to jako jeden z pięciu produktów po półtora mililitra, powiedzmy sobie szczerze, no trochę, trochę niefajnie. I tutaj ostatnie rzeczy to takie próbki, to tylko tak na szybko może przelecę. Mam jeszcze sporo próbek z Bandi, także sięgnęłam teraz, powiem, to jest jakiś krem na, krem na szyję, krem na szyję, krem maska, kuracja łagodząca, to to było bardzo, bardzo fajne i buzia potem była super miękka, także może kiedyś kupię pełnowymiarowe opakowanie, zobaczymy. I krem redukujący zaczerwienienia z Bandi.
Maska różana z, z, z Ziai. Jak nie lubię zapachu róży, to, to mi się podobało z tego względu, że ten zapach był bardzo delikatny i maseczka też fajnie się, fajnie się sprawdziła. To jest taka maseczka po trzydziestym roku życia, czyli takie już coś prawie, prawie dla mnie. I na koniec coś, czego już Wam obiecałam, recenzja jeszcze się nie pojawiła, ale na pewno będzie. To te kolagenowe płatki pod oczy, które kupiłam na, na eBayu. I już jak możecie zobaczyć, torba jest pusta, czeka na kolejne, kolejne zapełnienie. Tak się prezentują kosmetyki, które użyłam w miesiącu październiku, czyli moi zdenkowani. Jestem ciekawa, czy któryś z kosmetyków wy miałyście, jak się u Was sprawdził, czy na przykład e, jesteście fankami tego jagodowego szamponu z, z Balea, albo zakochałyście się w tym kokosowym zapachu z The Body Shop. E, dziękuję za oglądanie, czekam na Wasze komentarze oraz lajki. Trzymajcie się ciepło, pa!